Siema, dziś gramy sobie w Forta. Ogólnie a będziemy dziś grać w Forta. Jak słabo widać, to sorry. Czekajcie, może zaświecić światło, będzie lepiej widać. Zobaczę. Już teraz lepiej widać. Od razu lepiej widać. Tak mam nadzieję. Więc gram dziś w Forta. Co jestem słaby w Forta. Jestem słaby w Fortnite. Bardzo strasznie słaby. Więc no, dzisiejszy zrobię taki. Słabo strzelam. Ogólnie ogarniam już, jak biegać, oczywiście piję najpierw małe potki i zbieram bronię szybko ten, ale muszę poćwiczyć jeszcze budowanie i strzelanie to bardzo. Tak, jestem słaby. Będę, jak chcecie dalej tą serię, to zostawcie łapę w górę i suba na tym kanale. No i co? Zaczniemy nagrywać teraz. I teraz lecimy. Jak mi słabo słychać, to naprawdę sorry. Schodzę do tego filmu już trzeci raz. Nie, to jest słabo. Ale dobra. Chciałem. Ja bardzo w ogóle lubię latać na basen, na dżunglę, bo to ja tak bardzo lubię nie wiem. Ale po prostu fajnie, nie? Ale ciekawe, kiedy ten rozdział się skończy, bo w tamtym rozdziale to był naprawdę ten. Przyciszę sobie typa. W tamtym rozdziale nie wiem, czemu gram personem, mi się teraz tak robi. W tamtym rozdziale to wtedy to był ostatni, był ten chrom. Mi się nie podobał ten rozdział. Ale no dobra. W ogóle patrzcie, jak długo oczekuję na graczy. Co tam już powstaje za budowla? Tam jakaś wieża, tam coś. 3, 2, 1. Startujemy. Jesteśmy naprawdę bardzo wysoko nad mapą. Chciałem zobaczyć, czy te beczki tam spadną. Fajnie było, jakby te beczki spadały i by miały jakiś ze sobą lód, na przykład jakieś złote bronie i by, albo tam epickie by tak spadły i by uderzały. Na przykład jakby spadły na jakiegoś typa, by zginął ten typ. W powietrzu też by mogły się rozbić. Jakby spadły na jakąś budowlę, to budowa by się zniszczyła, nie? By było taki... Ten beczki by miała takie TNT, by była taki... By pozostał jakby taki... No, pozostałby taki... Kurde, no, taki ślad po tym. By tak, czy tutaj leci tak, ta wieża cała na przykład połowa tej wieży by buchła, to mi jest złota broń, nie? Ta beczka rozwalona, tam ogień jest, takie w ogóle. Nie wiem, co ja w ogóle teraz gadam. Ale no trudno. Czy fajnie się nagrywa? Fajnie, sorry, że tak widać. Może w następnym odcinku postaram się, ale nie obiecuję, że lepiej to nagrywam, a poza tym nagrywam na konsoli. Nie wiem, jak nagrywać na konsoli, więc nagrywam z telefonu na konsolę.
I no, dobra. Jem sobie ciasto. A nie chce mi się tam tego szperać. Na szczęście wiem, że ciasto można jeść. Się o tym niedawno dowiedziałem. Przedwczoraj chyba. I nagle by, ale przedwczoraj nawet nie było jeszcze tego update'u. Nie no, na pewno nie. W ogóle taka ciekawostka. Tu jest opuszczony safe. Nawet nie wiem od kiedy. Po prostu mam czkawka, więc sorry. A. Jak fajnie, że dziś jest sobotka, tak. Sobotka. Pochillować sobie można. A nie kurde, szkoła. Ja w poniedziałek na szczęście mam tylko 6 lekcji. I mam na 9:45, ale we wtorek już mam 8. Niestety. Ciekawe, czy będę miał jakąś kartkówkę. A to nie o szkole odcinek, tylko o forcie. A ciekawe, czy tą kulkę da się zniszczyć. Ile to ma? Dużo. No i zniszczyłem. Zającą kulkę. Się utrzymuje na niczym. Ciekawe, co to się stanie, jak skoczy, to to przestanie się ładować. Tak, zrobi się tak. A ten typ to gdzie on poleci? Myślałem, że on ma awka. On jakiś backroomsów poleciał. W sumie też tam może nie polecieć. Byśmy zrobili jakieś challenge na przykład. Nie? Takie fajne rzeczy w tym forcie. Tryb kreatywny byśmy ponagrywali. Okej. To. Aha. Dobra, sorry, mówiłem, że ten ogarniam, ale no zapomina mi się czasem jeszcze. Ale no dobra, ogólnie zadzwonię za was i jeden typa. I egzotyczna jest. Rakietę. Brać rakietę czy nie brać? Biorę ją. Ona jest tak OP. Patrzcie. <laughs> Debil nie ogarniał. O nie, brzydko powiedziałem. To jest swoje słowo przez chwilę. No. O! No mówiłem wam, że mam słabego aima. Jakby. Szkoda, że te epickie bronie nie wypadły. I patrzyłbym sobie, muszę stąd zbierać i polecieć, bo pokażę wam w ogóle. Chyba się powtarzam, ale raczej chyba jednak nie. Chciałbym wam pokazać w ogóle, jak będą te gry wyglądały, jak będę tam latał. I dostał mocno po mordzie. Można by tak było powiedzieć przynajmniej. Głośniej w ogóle mówię. To na cały dom wysłuchać, żebyście mogli bardziej słyszeć.
No, więc no. A tu są te oto. Nie, ja go nie idę ratować. W sumie żal mi jest go. Ale patrzcie, gdzie on jest. No przecież on jest 5000 metrów ode mnie. 400 nie będę leciał. Nie, sorry typie. Chcę już sam zabrać. Czemu tutaj nie ma samochodów? Do jasnej ciasnej. Nie, nie, ja nie lecę po niego. Może zobaczcie, jak ja gram. Uwaga, bo zaraz będzie spadek, widzowie. Jak wam nie wiecie, jaki to spadek, to taki fajny spadek do wody. Może niektórzy wiedzą, kumają czacza, o co chodzi. To zrobimy albo samochodem, albo bez samochodu. Zależy, czy się samochód pojawi. I to zrobimy ze samochodem. Ogólnie takie samochody z dużymi kołami, protip. Lepiej działają w tej dżungli. I bambiki też. No patrzcie, czy takie coś widać? No wątpię raczej. Patrzcie. Na kumatych naprawdę tu jest spadek. Widzicie? Do wody. I tu jadę przejąć. Ej, jest tak przejąć tą flagę. Okej. On nie wychodzi, on się nie poddaje. I myślę, że mogę po niego pojechać. Tylko jak odbiorę. Więc po niego pojadę. Tam pojechać na pewno. Pojadę, zdążę, przecież on już tak długo. Chyba że wyjdzie. Tylko najpierw mi przejmij tą flagę i jadę od razu. Zbiorę itemy. Tylko przejmij szybko, szybciej. Tak blisko jest. Jak ja tobie po ciebie jadę i słabej bronie. Strasznie, strasznie. Lipton, dobra. What the Co to do jasnej cholery było? A, bo ja tego nie chcę, zaraz mi wywali wszystko. Zajęcie tak będzie. I będzie Lipton. 8 minut już ten filmik trwa. Nawet trochę sporo. Ale ja po niego jadę teraz. Tam będę na niego drogę bronię. Tutaj jakiś jazik poleciał. Oczywiście w Fortnite Battle Royale, grze komputerowej przeznaczonej dla konsoli Nintendo Switch, PS5 i Xboxa.
I zaraz wam powiem, gdzie jedziemy. Tam go uleczymy. Ogólnie też już wiem, jak to sobie zaznaczać, jak się jeździ samochodem. Jak się jeździ samochodem, wiem. Jak się jeździ samochodem, wiem dosłownie. Bardzo dobrze wiem, jak się jeździ tym samochodem. Dosłownie na pewno. Nie odrodzę go tu. Wiem, jak się jeździ tym samochodem. Dosłownie. Nie rozwalam się tylko 50 miliardów razy. Skąd? Tam ktoś się strzela. Ja jadę. O ty mały gnojku, czemu do mnie strzelałeś? Dosłownie wiem, jak się jeździ samochodem, to nie jest tak. Nie, no co ja zrobiłem? Oj, do dupy już ten samochód jest. Ja pierdzielę, jakie to drift teraz. W jednym namiotach może być. Ten samochód już się do niczego nie nada. No! Zaraz nie wytrzymię z tymi ludźmi. Że... Ludzie. Szybko! Psz, taka szczelina nagle się otwiera. To zawał można. Tylko tu... Tu są te bronie, nie? Ale kto z was z tego używa? Ja mam pełno golda i nawet tego nie używam. Po prostu mi ten gold nie jest potrzebny, nie? Znaczy, wiecie, na pewno będzie mi potrzebny za niedługo, jak będę challenge tylko NPC-ty, bo ja będę robił challenge, bo jak się nagrywa, to się robi challenge. Jak się gra samemu, to się robi też challenge. Bo to też zabawa na nudę. Ale moim kolegom nie da się robić challenge. No co jest? To przez siebie pewnie. Oj, rodzice, jakbym do Decathlonu bym pojechał z nimi, ale teraz nagrywam. Okulary, bo jutro na basen. Ogólnie ta broń nie jest mi potrzebna. Czy tu jest woda? No zamknij do mordy, kocie. Dobra. Trzeba go wysadzić. Bo mnie już wnerwia tym swoim kitty kitty cat kurde.
Tu nie ma samochodu w ogóle i tam ktoś jest. Run for your life. Ogólnie już mi nie widać, bo jestem takim ninją. I w ogóle nie wnikajcie na tamte shorty, które nagrałem. Po prostu mi się nudziło i zobaczyłem jakieś skibidi toilet. Okej. Idziemy teraz na ruiny amoku. Proszę, żeby... To mi się bardzo przyda. No. Jo, typie! Ty by nie do... No, no weź traf! To jest nie chyba Bambiku. To nie Bambik. Błoto, nie chcę mieć w błotach wszystkiego. Umyję się. Od razu będzie lepiej. Jestem teraz full skupiony. Zobaczcie, są już tylko 22 osoby. To na tym. Żadny bastion jest cały zajęty. A kiriri! Guys. Zobaczcie, się łatwo widać. Kurczaku, ty, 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 ty. O ty mały. Jest snajper. Shut off! To on się teleport... Jakbym wiedział, że oni tu będą za sekundę. Co on robi? Jakbym wiedział, że oni tutaj będą za sekundę, to bym uciekł stąd. Widzimy się w następnej rundzie. Para, pa, pa. Co jest? Jesteśmy w następnej rundzie. Ogólnie jest fajnie. A nie, no ogólnie naprawdę fajnie. Ty. Michał. O, co on gra na YouTube'a? Ja będę miał 0 subskrypcji przez 5 godzin. Przez 5 lat będę miał cały czas 0 subów. Coś tak będzie.
Chciałem polecieć na Mega City, ale lecę. Turu, tun, tururun, turururururu. Na zabezpieczoną zatokę. Ale nie chcę z tym teammate'em moim lecieć. No, szkoda, że tak słabo widać, jak ja to nagrywam i widać mi tak z gry, jak ja teraz gram i widzę. Ale no trudno, nie? No trudno. Jakby ja jestem w tym pokoju. Myślę, że mnie dobrze widać. Tylko... O! I złożę życzenie kierowcy busa. Myślałam, że nowognik. Oj, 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 ja z Decathlonu. Bym pojechał z nimi, ale nagrywam. Nagrywam. To za ostatnia jakby co rundka, będzie codziennie dwie rundki będą nagrywać, nie? Jakby codziennie, jak teraz zginę, to kończę, bo już tak 16 minut trwa, nie? Nie chciałbym tak sobie spadać. Jo, to szybko się spada. Tak sniko i ten, no nie? I wpadam i umieram. Koniec odcinka. Naprawdę by było koniec. Jak ja zginę, to jest koniec odcinka. Naprawdę. What the f... Ja chciałbym tam trafić. Jak ja mam teraz stąd zejść? Nie wiem. Myślę, że tutaj doskoczę.